Cześć Olek.
Cześć.
Halo, tu Polsat. No od dzisiaj możesz już to oficjalnie mówić wszystkim, jak samopoczucie, że wkroczyłeś do ekipy Polsatu.
Zastanawiam się, jak odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ staram się zawsze nie powielać odpowiedzi, no bo przecież to takie nudne, że koleżanka z serwisu X czy kolega z serwisu Y ma podobne odpowiedzi, ale bardzo ciężko jest tutaj jakoś to wypośrodkować, bo pomimo tego, że mogę się wzbić na wyżyny kreatywności, zawsze użyję tych samych dwóch słów. Ogromny zaszczyt, ogromna nobilitacja i tak po prostu po chłopsku ci powiem, że czuję się bardzo doceniony, że po paru latach pracy w telewizji, dokładnie trzynastu, ktoś naprawdę dał mi tę szansę i pomyślał sobie, ten chłopak pasuje do naszej rodziny, do rodziny Polsatu i dzięki temu dzisiaj spotykamy się na tym czerwonym dywanie, jesteśmy na wypasionej, niezłej ramówce Polsatu, zrobiła na mnie spore wrażenie i to dla mnie naprawdę ogromna, ogromna, ogromna radość, która, zawsze używam tego samego sformułowania, pozwala mi się poczuć jak na takim szczycie K dwa zawodowych możliwości.
Mhm. A powiedz mi, co mogło być e, takim zapalnikiem, że dostałeś ten kredyt zaufania od Polsatu jednak?
Nie mam pojęcia, to trzeba byłoby się zapytać tych, którzy sięgnęli po słuchawkę i zadzwonili do mnie i zaprosili mnie na Ostrobramską, żebym zasilił szeregi tejże słonecznej stacji.
Ty się w ogóle tego spodziewałeś po tym całym zamieszaniu z T V P?
Szczerze nie, ale to może dlatego, że po prostu to jest wypadkowa mojej osobowości. Ja pomimo tego, że jestem osobą dość intensywną, bo sporo mówię, jestem głośny, wszędzie mnie pełno, to tak naprawdę jestem chłopakiem, który ma w sobie spore pokłady takiej pokory i skromności, ale też takiej wrażliwości, więc jeśli ktoś mówi mi, że na przykład za chwil parę w swoim zawodowym kalendarzu odnotujesz jakiś sukces, to pierwsza myśl, którą teraz mam w głowie, to tak, a nie, na pewno nie, nie, kto by mnie tam oglądał, kto by mnie tam chciał.
Mhm.
Cieszę się, że w takim razie sam sobie zrobiłem taką niespodziankę w momencie, kiedy otrzymałem tę propozycję, by dołączyć do ekipy programu Halo tu Polsat. To dla mnie bardzo ważny projekt, ponieważ lubię pasmo poranne, tak zwane programy śniadaniowe, są one mi bardzo bliskie. One dają taki bezpośredni kontakt z widzem, ale też lubię rozrywkę przez wielkie R, a na pewno twoja twarz brzmi znajomo, do takiej się zaliczy.
A powiedz mi w ogóle, skąd pomysł taki, żeby zrobić ten transfer was z T V P do Polsatu, bo przyszedłeś ty, Katarzyna Cichopek i Maciej Kurzajewski. No, znacie się jak łyse konie, że tak mogę powiedzieć.
Tak, kumple z ogólniaka.
Dokładnie. I razem też znowu prowadziliście pytanie na śniadanie. Czy myślisz, że to był dobry też ruch Polsatu, żeby ich też wziąć tutaj?
Myślę, że fantastyczny z tego względu, że wystarczy spojrzeć na komentarze, na opinię publiczną. Oczywiście nie chcę generalizować, ale mówię o tych wpisach, na które zwróciłem uwagę. Widzowie bezpośrednio, w bezpośrednim kontakcie, czy to na ulicy, czy w internecie wiele razy Dawali jasny sygnał, że tęsknimy za wami. Więc skoro tęsknicie, to my jesteśmy, bo my też za wami, drodzy widzowie, bardzo tęskniliśmy i nie mogliśmy się doczekać na spotkanie z wami. Więc cieszę się, że jesteśmy w tak wyjątkowym miejscu. Cieszę się, że mogę ponownie pracować z Kasią i z Maćkiem. Bardzo ich szanuję, bardzo ich lubię. Więc dzisiaj, jak przybiliśmy sobie piątkę, jeszcze wczoraj mogliśmy spotkać się na krótką chwilę przed ramówką na jednym z przyjęć, to powiedzieliśmy sobie, że jesteśmy naprawdę w fantastycznym miejscu. Więc myślę, że to dobry ruch, chociaż nie mnie go oceniać, oceniam go jako widz, bo ja też jestem widzem.
Mhm.
Pomimo że pracuję w telewizji, lubię tworzyć telewizję, to też jestem odbiorcą telewizji i myślę, że to fantastyczny ruch, ale nie chciałbym jakkolwiek komentować żadnych ruchów dyrektora Edwarda Miszczaka, bo czy to był dobry transfer i dobry pomysł na to, byśmy w takim, a nie innym składzie dołączyli do rodziny Polsatu, to myślę, że to jest pytanie, które już trzeba przekierować do Edwarda Miszczaka.
Ale powiem ci też szczerze, że jakby tak się wkopywać w tą całą, e, tą śmietankę tak naprawdę show biznesową, to nie ma e, osób, które mają doświadczenie e, właśnie w śniadaniówce, w prowadzeniu. Mało jest tych osób i trzeba chyba też stawiać na te sprawdzone twarze. Mam takie wrażenie.
Znaczy, spójrzmy też przede wszystkim na to, co dzieje się pod dachem Polsatu. Ja myślę, że to jest największa kuźnia talentów i najlepszych z najlepszych, jeśli chodzi o rynek telewizyjny. Ja bym bardzo chciał wspomnieć o tej rodzinie. Nie boję się używać tego słowa, ponieważ tak też mnie przyjęto jak do rodziny, kiedy debiutowałem na antenie Polsatu w trakcie Festiwalu Piękna, kiedy prowadziliśmy razem z Krzysztofem Ibiszem, Agnieszką Hyży, czy z Iloną Krawczyńską, czy z Kasią Kołeczek, właśnie wcześniej wspomniany Festiwal Piękna. Wszyscy przyjęli mnie bardzo ciepło w stacji, za co im jestem naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny, bo to nie było takie oczywiste, że po prostu przyjdę z innej klasy, z innej szkoły i wszyscy nagle przybiją mi piątkę.
Mhm.
Nie wiedziałem, gdzie idę. Wiedziałem dokładnie, jak prezentuje się stacja, co ma do zaoferowania, jaki jest jej adres, ale jaka panuje w niej atmosfera i jacy ludzie ją tworzą, tego nie wiedziałem, bo wcześniej po prostu z Polsatem nie miałem nic wspólnego, a teraz jestem częścią tej rodziny, jeszcze raz podkreślę to słowo, ponieważ to, jak zostałem przyjęty, w jaki sposób, myślę, że w zawodowej pamięci i nie tylko prywatnej także zostanie ze mną no, do końca takich moich zawodowych dni, żeby tutaj nie zabrzmiało to jakoś tak nazbyt patetycznie i górnolotnie.
Olek, ty się przyjaźnisz z Małgorzatą Tomaszewską. Czy ty będziesz walczył o to, żeby ją tutaj ściągnąć w jakiś sposób?
Ja nie muszę o to walczyć z tego względu, że Gosia jest tak dobrą prezenterką, że myślę, że jej warsztat się broni. Oczywiście bardzo chciałbym się z Małgosią spotkać, nie tylko w Polsacie, ale chciałbym się z nią widywać w każdym możliwym miejscu i zawodowo, i prywatnie. Prywatnie się widujemy dość często, mamy niezłą frekwencję spotkań, ponieważ nasz kontakt cały czas ma się bardzo dobrze. Zawodowo też niejednokrotnie pracujemy.
Teraz poza telewizją Polsat, kiedyś łączyła nas stacja. Jeśli nadejdzie taki moment, że Małgorzata także pojawi się tutaj pod szyldem Polsatu, byłbym przeszczęśliwy.
A myślisz, że będzie to możliwe?
Nie mam pojęcia, to kolejne pytanie, które trzeba przekierować do Edwarda Miszczaka. <laughs>
Olek, a właśnie ja chciałam też się ciebie zapytać, bo jesteś teraz na jednej scenie z Krzysztofem Ibiszem, no, który jest trochę taką ikoną Polsatu, nie oszukujmy się.
No jest odrobinę młodszy ode mnie, to prawda.
No troszeczkę. I jest tutaj tak naprawdę na tej scenie Polsatu od lat. Czy ty czujesz w nim taką jakby zagrożenie albo ewentualnie kogoś, kogo też możesz się poradzić o coś?
Pierwsza opcja w ogóle nie wchodzi w grę, wręcz przeciwnie.
Mhm.
Wracam do tej myśli, która wybrzmiała przed chwilą, że Krzysztof Ibisz w trakcie festiwalu Piękna przyjął mnie jak najlepszego kumpla. Jest super otwartym facetem. Bardzo doceniłem jego osobowość, zawsze bardzo szanowałem go zawodowo, obserwując go na małym ekranie. Jest mistrzem w swoim fachu, robi na mnie ogromne wrażenie, jest dla mnie też wzorem do naśladowania, chociaż zawsze podkreślam w swej skromnej nieskromności, że chciałbym być jednak człowiekiem z własnym doświadczeniem, z własnym pomysłem na siebie, z własnym warsztatem i z po prostu chciałbym być sobą. Może skrócę tę dość zawiłą myśl. Natomiast Krzysztof zawsze mi imponował jako kolega po fachu i na pewno przyglądam się mu dokładnie, przyglądam się uważnie i za każdym razem mam dokładnie to, kiedy widziałem go niegdyś na srebrnym ekranie i mówiłem, że jest genialny. Kiedy widzę go na żywo, tak jak dzisiaj podczas tej ramówki, kiedy prowadził tę konferencję, też sobie stwierdziłem, że no to jest jednak fachura, jest genialny. A poza tym jest fajnym człowiekiem.
A szczerze, boisz się? Są obawy? Bo dopiero wszystko startuje.
Nie, nie, absolutnie. Ja żyję takim trochę amerykańskim modelem podejścia do życia, czyli tu i teraz. Nie rozmyślam, co przyniesie nadchodzące jutro, wręcz przeciwnie.
Mhm.
Raczej spoglądam z taką nadzieją, że będzie fajnie, że, że przede mną jeszcze tyle przygód. Świetnym dowodem na to jest mój udział w programie Twoja twarz brzmi znajomo. Ja się nie spodziewałem, że to jest tak genialna rozrywka, nie tylko dla tych, którzy ją odbierają, siedząc przed telewizorem i wybierając program Twoja twarz, ale przede wszystkim zasilając szeregi tego programu. No bawię się tam naprawdę nieziemsko. To jest tak genialne uczucie, kiedy wchodzi się do tej windy i człowiek jest naprawdę sparaliżowany adrenaliną, żeby wypaść jak najlepiej. Poza tym, wiesz, nie jestem aktorem, nie jestem piosenkarzem. Powiedzmy, jestem osobowością telewizyjną, muszę się jakkolwiek sklasyfikować, przepraszam.
No ale głos masz.
Jestem naturszczykiem i amatorem, jeśli chodzi o śpiewanie, więc jeśli wsiadam do tej windy i wiem, że za chwilę mam tylko jedną szansę, żeby dobrze wypaść przed widzami, przed publicznością, przed jurorami i moimi kumplami z programu, jestem tak y, rozedrgany, że naprawdę nigdy nie przeżyłem takiego stresu i takiej adrenaliny, ale w momencie, kiedy y, śpiewam ostatnie dźwięki utworu, który muszę wykonać, sobie tak myślę, wow, ale to jest fajna rozrywka, nie mogę się doczekać kolejnego wejścia do tej windy. Więc y, patrząc na to, co dzieje się właśnie tu i teraz, tak jak wspomniałem wcześniej, to jestem dobrej myśli i uśmiech pojawia się na mojej twarzy, że może być jeszcze lepiej.
To może next time to taniec z gwiazdami?
Who knows? Who knows? Bardzo bym chciał, oczywiście.
No właśnie, a ty się czujesz w ogóle gwiazdą?
<laughs> Nie, coś ty, o nie, o nie, o nie, o nie. Bardzo nawet nie lubię, jak ktoś sięga po tę nomenklaturę gwiazda. Nie, coś ty. Ja jestem naprawdę normalnym gościem, taki jak jestem prywatnie, taki jak jestem na co dzień, dokładnie taki sam jestem przed obiektywem aparatu, kamery w telewizji. Nie czuję się gwiazdą i nigdy, mam nadzieję, czuć się nie będę. Nawet ktoś ostatnio żartobliwie się zapytał, no czy teraz po tym transferze to ci już odbiła soduwa? Ja mówię, gdyby miała mi odbić, to odbiłaby mi na dzień dobry, kiedy trzynaście lat temu dostałem szansę bycia prezenterem nieistniejącej już dzisiaj stacji Viva Polska. Przez te trzynaście lat nie zmieniło się nic, poza tym, że zmieniło się logo i warsztat. No ten jest bardziej rozbudowany, bo po prostu poprowadziłem trochę programów, które dały mi ogromną satysfakcję zawodową, więc mam nadzieję, że to jest recepta na to, że utrzymam ten poziom i że może być jeszcze lepiej, pomimo że jest dobrze.
Czyli to jest najważniejsze, że w tym wszystkim, co się dzieje wokół ciebie, zostajesz sobą.
Najważniejsze, ale wiesz co, w tym pomaga tak naprawdę rodzina i przyjaciele. Oni trzymają mnie w ryzach. Oczywiście to jest też kwestia wychowania i charakteru, ale no, kiedy wyłączy koleżanka po drugiej stronie obiektywu ten aparat, no to przecież wrócę do domu jak normalny człowiek z każdej pracy, bo to jest robota jak każda inna, tylko z tą różnicą, że ktoś jednak słucha nas po tej drugiej stronie.
Mhm.
Nie chciałbym użyć słowa barykada, bo barykada nie jest, telewizja ma łączyć, ma zbliżać. Po drugiej stronie są ludzie, którzy czasem mają wrażenie, że dobrze mnie znają i to jest najpiękniejsze, co jest w tej pracy. Ja idąc do programu X, Y czy Z nie mam tej świadomości, że za chwil parę wyjdę na ulicę i na przykład ktoś mnie zaczepi i powie: panie Olku, tak fajnie pan coś tam powiedział w telewizji, albo dobrze pana widzieć. To jest taka nobilitacja, to jest tak miłe, że chyba tego nie da się kupić za żadne pieniądze i to nie jest warte żadnego przelewu na konto. Więc to jest chyba magia tego fachu, którym się zajmuję od lat trzynastu. Naprawdę.
Olek, więc czego ja ci mogę życzyć?
Tego, żeby utrzymać ten stan, który jest teraz. I to mi wystarczy. A jak jeszcze do tego dojdzie zdrowie, wiem, to jest banalne, zawsze życzy się zdrowia, ale naprawdę zdrowie jest...
Bez tego nie ma nic.
Bez tego nie ma nic. Jakbym nie miał zdrowia, to bym tutaj nie mógł stać na dwóch nogach i z tobą pogadać, a dla mnie to jest ogromna przyjemność, że możemy nawet sobie zamienić słów parę i, i, i pomyśleć nad tym, co przyniesie nam jutro. A mam nadzieję, że ono będzie naprawdę barwne.
Dokładnie. Olek, więc tego ci życzę.
Bardzo ci dziękuję.
O, również trzymam za ciebie kciuki i w twojej twarzy oczywiście.
Dzięki. Mogę wyściskać? Dzięki śliczne. Dziękuję ci bardzo. Dzięki.
Ja ci życzę wszystkiego dobrego, przy twojej twarzy również, żebyś tam pokazał, jaki masz głos i żebyś wyzionął z siebie ostatniego ducha.
Tobie również. A, zrobię to z wielką przyjemnością, naprawdę.
Dzięki bardzo, do zobaczenia, cześć.
Dzięki. Cześć.